Siemanko, ja jestem Slake, ze mną jest Razek.
Siemanko.
I nagrywamy kolejny odcinek z Pogromców Mitów. W końcu się doczekaliście. A Razek wam powie, dlaczego tych mitów jest dzisiaj tylko 5.
Więc tak, z tego co widzieliście, Slake miał bardzo dłuższą przerwę. Tam chyba 3 miesiące ciebie nie było. <clears throat> I zapomnieliśmy wszystkie mity, jakie nam wysyłaliście, a było ich naprawdę, no nie powiem, bardzo dużo. I połowę z tych mitów kompletnie Slake zapomniał. Nie moja wina, bo ja... No dobra, zostawię to bez komentarza. I dzisiaj mamy tylko dla was 5 mitów, ponieważ zapomnieliśmy jakie mity dla was, a czyli my dla was mieliśmy.
Dobra, i postanowiliśmy, że w tym odcinku będziemy się nazywać tak jak pierwotni twórcy Pogromców Mitów, czyli ja jestem Adam, a Razek jest Jamie.
Tak, jak tutaj widzicie, nie wiedziałem jak się pisze Jamie.
Czekaj, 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 czekaj. Najpierw zwiedzimy mój domek.
No jest, dobrze.
Adamkowy domeczek. Patrzcie, jaki jest piękny. W ogóle z dirta. Dirt to jest najważniejszy klocek w tej grze. Bez dirta nic by nie było. Po co diaksy? Powinien być tylko dirt w ogóle. Z samego dirta powinny być drzewa.
Ej, Slake, widzisz to? Widzisz to?
Cy...
Dobra, nie, okej, nie ma już, okej. No, załóżmy, że tego nie widziałeś.
I teraz wejdziemy tyłem do domu Razka. A tak szybko otworzymy. I patrzcie, co jest u Razka. Razek postanowił, że tak bardzo mnie lubi, że musi mnie sklonować.
Chciałem... No bo no sami przyznajcie, że Slake należy do grona zwierząt, no bo ma skina owiec i dlatego dla jego cześć zrobiłem taki oto. No.
No patrzcie, nawet małe są takie sweetaśne.
Nie no zostaw, no co.
Co ja robię moich braci zabijam. Dobra, chodź Razek, przejdźmy już do głównego motywu. Ej, no chodź!
Siema.
Chodź tu!
Nie!
Uciekła! Uciekła!
Czekaj, na smycz, chodź.
Ej, teraz pozdro dla kumatych. Zostaw tą biedną owcę!
Jeżeli ktoś ogląda pierwszy odcinek Pogromców Mitów, to powinien wiedzieć, o co chodzi.
Cii, nie mów, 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 nie mów.
I z pieskiem też powinien wiedzieć.
O! Mam nadzieję, że cię zagłuszyłem. Dobra.
Nie.
Pierwszy mit. Tutaj, chodź Razek, chodź, chodź.
Tu, okej, tutaj.
Mit brzmi... Wow, co tu Razek zrobił? Że w wodzie można stawiać takie rośliny jak kaktus, czy bambus, czy trzcina. I Razek sprawdzi dla nas ten mitek, a ja tutaj naprawię podłoże. Tak. O.
Tam jest owca, jakby coś.
Ja myślałem, że to jest stone. Ja pierdzie.
<laughs> Gdzie jest trzcina?
Czy trzcina? Zaraz ci dam.
Trzcina.
Bo wiecie, Razek nie ogarnia.
Nie ogarniam, jeszcze się przyzwyczaiłem, niestety.
Rzuciłem ci.
Dziękuję. Uwaga! 3, 2, 1! Czyli można.
A postaw na tym dircie za sobą. Tutaj. Ej, Razek, ty, nie przesiadź.
Przepraszam. A czy tu można? <clears throat> Nie można, czyli nie można stawiać takich oto, ale tak można.
Tak, czyli jeśli jeszcze o tym nie wiedzieliście, to trzcinę postawicie tylko w taki sposób. Teraz sprawdźmy to samo z kaktusem.
Gdzie tu... O, dobra, mam kaktusa.
Ja mam kaktus, ja to zrobię! Ja też chcę trochę chwały.
Pierwszy. Nie można stawiać, ojejku. A czekaj, bo to na piasku.
A, no tak, przecież, o Jezus.
A, małpa B, E to, dobra. 3, 2, 1.
Czekaj, nie ma! <laughs> Teraz.
3, 2, 1!
Jest. Czyli kaktusy też działają. A tutaj? A,
Co?
Co?
No taką wieżę zrobiłem.
A, Boże, myślałem, że kaktus daje światło pod wodą.
Ty da... A, no, a nie, to tylko cień jest, dobra. To załóżmy, że tego nie było.
No dobra. Czyli mit potwierdzony. Jedziemy dalej. No!
No patrz jak...
Razek!
Patrz!
Człowiek kaktus.
Dobra, następny mit.
Dobra, to następny sobie weźmiemy ten ze schodkami tutaj. Chodź.
Okej, to wytłumacz.
Dobrze. Mit polega na tym, że upewnimy się, czy schodki przepuszczają światło. W tym celu musimy dać noc. Jest noc.
Dobra, no to wchodzisz pierwszy.
Dobra, wchodzę.
Panie co?
Jak widzicie, schodki przepuszczają światło. Może byłoby to lepiej widoczne, gdyby była ciemniejsza noc, a to dopiero się zaczyna, ale...
Moim zdaniem... Albo gdyby były jaśniejszy klocek.
O, no też. Patrzcie, widzicie? Za schodkami jest glowstone. Jak się postawi schodki, to one nie zakrywają światła, tak jak jakiś klocek, jak stone.
Muszą być schodki.
I jeszcze na każdym schodku działa to tak samo, każdy schodek. O, zobaczmy te z kwarcu. No, kwarcowe też przepuszczają.
Wow. Dobrze.
Czyli mit potwierdzony. Jedziemy dalej.
Następny mit.
Następny. Z
Z tym portalem i wodą.
Soul Sandem, o. No to chodź z portalem.
Okej.
No to
Podobno, według trzeciego mitu, kiedy patrzymy przez portal na wodę, to jej nie widać. Sprawdźmy to, Rasku, twoja kolej.
więc tak jak widzicie, stoję teraz przodem i jak normalnie sobie teraz widzę portal, o, to takie dziwne coś niebieskie. A gdy jesteśmy za wodą, tego czegoś nie widzimy, tylko widzimy takie jakby padający śnieg. Tadam! Co ty robisz?
Ta. No, obserwuję cię.
O. Nie, bo to wyglądało inaczej, ale okej. <laughs>
Jak?
Napiszcie w komentarzu później pod tym filmem.
Okej. Myślę, że każdy się... Owca pływ... Okej, nic. Dobra, teraz tutaj, chodź Razek.
Coś jest. Ale czyli mit? No, czyli mit.
To jest mit czwarty.
No ale czy mit potwierdzony, czy nie? Musisz powiedzieć dokładnie.
Aha, no tak. Boże, zapomniałem się.
Widzisz?
Ten mit jest potwierdzony, tak.
Dobrze, no to teraz idziemy tutaj, czy do skakania?
Chyba do skakania.
No to chodź. No to wytłumacz państwu.
No to... <laughs> Jakiemu państwu?
No tłumacz.
Dobra. Polega ten mit na tym, że jak wiecie, ten Nether Sand, jak to się nazywało? Boże, zawsze zapominam.
Salt Sand.
Soul Sand.
Jest.
Kiedy po nim chodzimy, on nas spowalnia dwukrotnie. A podobno, kiedy pod tym Soul Sandem postawimy lód, będzie nas spowalniał jeszcze dwukrotnie, czyli 2 razy 2 równa się 4, więc czterokrotnie.
Wow, umiesz liczyć.
No, dzięki. No, widzisz, mam świetną nauczycielkę.
Fajnie.
No i sprawdźmy to. No, jak widać, spowalnia nas dużo bardziej niż Soul Sand. Ale nie spowalnia skakania. No! Psujesz odcinek!
Lol. Przepraszam, przepraszam, nie bij mnie.
<laughs> Ale skakanie nie spowalnia, skaczemy tak samo. Okej, dobra. I ostatni mit na dzisiaj. Jest to mit,
Tutaj, tu, to, że w portalu,
że w neterze można spać.
no to ja mam łóżko.
Też biorę łóżko.
Prawdopodobnie można, bo tam jest wieczna noc, także tak mówią legendy. Gdzie ty jesteś? O, patrz ten nowy blok! O, patrz, widzicie, widzicie, widzicie tutaj nowy blok.
Gdzie? Kwarc?
Ten taki, o Jezu, jakie mam lagi, 5 FPS-ów.
Wow, ale przylogowanie, poczekaj. 20 FPS-ów, co jest?
Co to 5? Ja mam w 5 FPS, także...
Dobra, już jest dobrze, good.
5 FPS-ów.
O, kwarc.
O, dobra już. Dobra, to...
Łóżko, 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 gdzie? O, jest, okej.
Chodź tutaj. O, tu też nowy blok jest, dobra. To prawdopodobnie można, moim zdaniem można spać, ponieważ tak jak legenda mówi Minecrafta, że w Netherze jest cały czas noc, więc można...
Legenda chyba O, no dobra. Nie musisz gasić ognia, nie musisz być taki porządny, co?
Co, tak.
O, posłuchał się.
Dobra, to palimy... To kładziemy się? Chciałem powiedzieć palimy się. Trzeba gdzieś wyjść na taką...
Tak, chodźmy do sypialni.
Ojejku.
Czekaj, tutaj zaraz zbuduję taką. O. O, tu jest sypialnia. Good. Pyk, pyk.
Trochę taką wyższą.
No, o, jest. No co mi łóżko znika? No dobra, chodź już Razek.
Dobrze, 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 to ja sobie tu położę łóżko. Dobra, śpimy. What the...
Co ty, ej, co ty zrobiłeś?
<laughs> Wiem, co chciałeś powiedzieć, o w dupę.
<laughs> O! <laughs> A co chciałem powiedzieć?
Co? <laughs> To co będzie taki pip? <laughs>
Tak, pip! Na pewno będzie, na pewno.
Ale lol, patrz, to wybucha.
Ja ci obiecuję. Ej. Co ty robisz? Weź! O kurna, lawa. <laughs>
Ale to... What the... Lol. No patrz, kładę i chcę się po... <laughs> Jak ci wyrzuciło.
Ej, co ty robisz? Weź, weź to TNT.
No ja...
Kurna.
To patrz, patrz, widzisz, patrz, kładę łóżko i patrz, patrz, patrz.
What the fuck? Ej. A? O kurwa, <laughs> jakie fajne!
Musisz... O, w dupę. Creeper!
Gdzie?
Tak.
Gdzie? Creeper? No kurna, <laughs> bo nie mogę się ruszyć, jak tak wybuchasz ty. Wow. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie słychać odgłosów w Minecrafcie, bo je ściszyłem, ponieważ przez te owce w domku Razka nie dało się wytrzymać.
No przepraszam.
<laughs>
<laughs> Dobra, także mit moim zdaniem... Jak to było? Obalony, o.
No, obalony, nie da się spać w netherze, ponieważ możesz zginąć.
Także jeżeli chcesz się... Więc jeżeli chcesz... Czekaj, ja to chcę powiedzieć tak jak bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Czekaj.
Przed użyciem coś tam, coś tam.
Dobra, to będzie w następnym odcinku, ja to rozkminię.
<laughs> Przed użyciem tego czegoś skonsultuj się... Nie.
Skąd?
<laughs> Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie...
<laughs> Skąd to nie? Gdyż każde łóżko. Nie, bo ja chcę to przerobić na łóżko.
Gdyż każdy lek niewłaściwie używany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu, coś takiego.
No brawo. Brawo.
<laughs> Okej, także to by było na tyle. Skąd tu się wzięła świnia, ty?
Nie! Nie, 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 nie! Co?
Tu była świnia!
Albo mamo mamy.
Chyba... Nie, to nie było świni. Świni.
A zobaczę na filmiku później. Dobra, to by było na tyle. Jeśli wam się podobało...
Ej, nie, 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 jeszcze mieliśmy coś pokazać.
Co? Aha, okej, bonus. Idziemy, Razek.
Ej, gdzie to było?
Gdzie? Za moim domkiem chyba.
Gdzie to? Za twoim domkiem. O, tu.
Razku.
Chyba. Nie wiem, gdzie to jest.
Razek. O, tam latasz, chodź.
Gdzie to jest?
Gdzieś tu powinno być. O, jest, tutaj, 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 tutaj.
No tu jest las.
Tutaj, tutaj. Widzisz mnie?
Tutaj.
Widzisz mnie?
Widzę cię i cały czas idę za tobą. No właśnie tu nie ma nigdzie, what the...
No dobra, dobra, zrobimy nowe. Chodź, zrobimy nowe. Chodź, zrobimy nowe.
Nie, bo tam miałem dużo TNT. O nie, wydało się.
O, ty... Co? Nie mów tak.
Jest! Czekaj! Mam, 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 mam.
Dobra, Razek znalazł.
To guzik! Aż mi korci, żeby guzik nacisnąć. Dobra.
No, no wciśnij.
3, 2, 1! What the...
<laughs> To jest zawaliste. Jeśli ktoś nie wie, skąd my to wzięliśmy, to zapraszam do Deltiego.
Tak. Nie, to jest genialne, naprawdę. Ten człowiek to geniusz jest. Tak. Guzik.
Jep, leci. No ej, fail.
O. A na to się to.
Trzeba minimum 3 TNT położyć, żeby to poleciało.
O, tak.
<laughs> A pierdyknie. O kur... A to tak odrzuca, nawet jak daleko stoję, what the fuck w ogóle.
Takie 10 tych zrobić i tak jednocześnie odpalić.
Leci, leci, Ej, idę za tym, zobacz, jak mnie odrzuci.
<laughs> Pa. Jak Adam mały.
No nie! Puść jeszcze raz, niech mnie odrzuci.
Dobrze, to stój tam na dole.
No, o tu stanę i tak mnie w górę odrzuci.
Dobrze. Będę na nagraniu. Uwaga, leci! Znaczy... Trochę bliżej podejść, bo to dla mnie...
O! Jest, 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 jest!
I believe I can fly.
Ja pierdolę!
Jeszcze raz. <laughs> Ostatni raz, ostatni raz.
O kur...
Gotowy?
Tego się nie spodziewałem. Jedziesz.
Dobra, ładuję. <laughs> Ile tego będzie?
O nie, pierdyknie mnie w kosmos.
Tego jest. Ej, czemu to tak stoi?
Leci, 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 leci!
I believe I can touch the sky. I think about.
Ale to musi wyglądać w siebie, ja pierdykam.
O, jak to wygląda.
Dobra, to by było na tyle. Bekę mamy niezłą. Zapraszamy do komentowania, subskrybowania, łapkowania. I widzimy się w następnych materiałach. Pożegnaj się, Razek.
Pa, pa. Trzymajcie się.
Pomachaj tak łapką.